Witam wszystkich maturzystów na naszym kolejnym wieczornym spotkaniu, na którym poopowiadamy sobie, co musicie umieć do matury majowej z chemii w 2023 i 2024 roku. Dzisiaj zajmiemy się dwoma ostatnimi działami z chemii nieorganicznej. Będzie to dział 10 metale, niemetale i ich związki oraz dział 11 dotyczący zastosowań wybranych związków nieorganicznych. A zatem do dzieła. Według punktu pierwszego działu 10 musisz opisywać podobieństwa we właściwościach pierwiastków, które leżą w tych samych grupach w układzie okresowym oraz opowiadać, jak zmieniają się właściwości pierwiastków położonych względem siebie w okresie. Według punktu drugiego musisz opisywać właściwości fizyczne metali, cechy metali i w związku z tym musisz umieć opisywać wiązanie metaliczne. Jakie cechy mają substancje tworzące na przykład kryształy metaliczne. Proponuję Ci tutaj również zapamiętać przykładowe stopy, jak się te stopy metali nazywają, jakie są ich główne składniki i zastosowania. Według punktu trzeciego musisz umieć o glinie, że ulega on pasywacji. Musisz umieć również wiedzieć, jakie ma właściwości fizyczne i chemiczne glin. Musisz rozumieć, na czym polega zjawisko pasywacji, tłumaczyć znaczenie tego zjawiska i to, co Ci jeszcze proponuję, to zastosowania glinu w technice, w życiu codziennym, ale również umiejętność napisania reakcji, która jest reakcją pasywacji. Według punktu czwartego musisz pisać równania reakcji różnych metali z tlenem. I tutaj, czyli po prostu reakcja otrzymywania tlenków, o czym już trochę mówiliśmy, więc ten punkt powiela się trochę z systematyką związków nieorganicznych.
I tutaj CKE wymieniło, że masz umieć tworzyć tlenki magnezu, wapnia, glinu, cynku. Musisz umieć pisać reakcje metali z wodą, tworzące wodorotlenki, co też łączy się z systematyką związków nieorganicznych, czyli musisz umieć tworzyć wodorotlenek sodu, potasu, magnezu i wapnia. Musisz również tworzyć reakcje, pisać reakcje metali z kwasami nieutleniającymi, również CKE wypunktowało, o które konkretnie metale im chodzi, oraz przewidywać i opisywać słownie przebieg reakcji z kwasami utleniającymi z metalami szlachetnymi. Według następnego punktu musisz znać reakcję niemetali z wodorem celem tworzenia wodorków i tutaj są wypisane konkretne niemetale, które musisz umieć przereagować z wodorem. Musisz umieć pisać reakcję niemetali z chlorem, siarką. Tutaj pamiętaj o aktywności chemicznej niemetali, jaka reakcja zajdzie, jaka nie zajdzie, czyli to, co było już w dziale dotyczącym bilansów jonowo-elektronowych, reakcji utleniania, redukcji, przewidywanie, który pierwiastek jest silniejszy od którego, więc przewidywanie kierunku przebiegu reakcji, czy jakaś reakcja zajdzie, czy nie zajdzie, który niemetal jest silniejszy i wyprze słabszy z soli, a który nie. Oraz musisz umieć pisać reakcję niemetali z metalami celem utworzenia soli. Natomiast w zakresie rozszerzonym musisz analizować i porównywać właściwości fizyczne i chemiczne metali pierwiastków leżących w pierwszej i drugiej grupie. Czyli ten punkt już się troszkę pojawił zarówno w budowie atomu, gdzie w zależności od położenia w układzie okresowym musisz umieć określić cechy metali, który metal jest silniejszy, bardziej aktywny chemicznie, bardziej zasadowy, bardziej zasadotwórczy, który silniej i słabiej przyciąga elektrony, który jest silniejszym utleniaczem, reduktorem, który chętniej ulega utlenianiu, redukcji, który chętniej oddaje, przyjmuje elektrony, tego typu rzeczy. I teraz, według punktu szóstego musisz przewidywać produkty reakcji, uważaj, jonów manganianowych 7, czyli manganian 7 potasu się kłania, jego kolory, przemiany w zależności od pH, od środowiska, w jakim ulega dana reakcja. A także jonów dichromianowych 6. Ten też proponuję Ci zaprzyjaźnić się z nim, opanować go, jakie związki jakiego chromu mają jakie kolory i tak dalej. W środowisku kwasowym i pisać odpowiednie równania reakcji. Forma cząsteczkowa, forma jonowa, pełna jonowa, skrócona. Pamiętaj, tu koniecznie bilanse jonowo-elektronowe również wchodzą w grę.
Według punktu kolejnego musisz projektować doświadczenia, aby otrzymać wodór. I tutaj CKE zaproponowało reakcję aktywnego metalu z wodą lub niektórych metali z niektórymi kwasami jako reakcję otrzymywania wodoru. Musisz pisać te równania reakcji. Według kolejnego punktu musisz projektować doświadczenia, aby otrzymać tlen, czyli reakcja charakterystyczna, specyficzna, na przykład rozkład H2O2, żeby otrzymać tlen, albo rozkład KMnO4, fioletowy manganian, do zapamiętania. Otrzymać chlor, też napisane w jakich reakcjach i musisz umieć je pisać. Forma cząsteczkowa, jonowa pełna i jonowa skrócona. To, co od siebie podpowiem Ci jako wskazówki ułatwiające Ci ogarnięcie tych punktów, to przede wszystkim pamiętaj, że w przypadku reakcji rozkładu H2O2 jest to reakcja, którą katalizuje bardzo wiele substancji chemicznych, katalizuje dodatnio. Natomiast H3PO4 jest jedynym, który póki co pojawiał się w zadaniach maturalnych, w arkuszach próbnych i majowych, jedynym katalizatorem ujemnym, czyli inhibitorem tej reakcji, co sprawia, że podczas rozkładu H2O2 zapalone łuczywo pali się mniej intensywnie albo nawet gaśnie. Zapalone łuczywo to po prostu kawałek drewienka, który ma płomyk, który się pali, jest zapalony. Natomiast jeżeli chodzi o rozkład reakcji KMnO4 rozkładu, to znaczy podgrzewanie KMnO4, tutaj musisz uważać, czy w zadaniu będzie KMnO4 użyte jako roztwór wodny, czy jako osad, ponieważ obserwacje inaczej sformułujemy, kiedy prażymy KMnO4 jako fioletowy proszek osad, a zupełnie inaczej, kiedy podgrzewamy już rozpuszczony w wodzie KMnO4, czyli roztwór wodny KMnO4. Są to jakby dwie wersje tej samej przemiany, ale zupełnie inaczej będą brzmiały obserwacje. Uważaj na to. Jeżeli natomiast chodzi o reakcję chloru z MnO2 i z KMnO4, tak jak CKE w punkcie 8 wypisuje, to uważaj tutaj, ponieważ to jest reakcja na wykombinowanie i CKE może równie dobrze wymyśleć innego typu reakcję, gdzie również będziesz musiała wykazać się znajomością zasad, jak wykombinowywać reakcje z manganianami i dichromianami, nie znając ich na pamięć. Według kolejnego wymagania CKE chce, żeby umieć pisać równania reakcji ilustrujące właściwości chemiczne niemetali. Czyli tak naprawdę mówią tu o tym, żeby umieć Wiele reakcji, które występowały na poziomie licealnym, którym ulegają niemetale. Nie tylko te, które oni wypunktowali w poprzednich punktach, ale również kilka innych, które przerabia się programem nauczania chemii w liceum. Oni tutaj wymieniają między innymi, czyli przykładowe reakcje wodoru z niemetalami, chloru, bromu, siarki z niemetalami, ewentualnie chloru z wodą. Ale pamiętaj, to są tylko przykłady. Według punktu ostatniego musisz analizować i porównywać właściwości fizyczne i chemiczne fluorowców, czyli pierwiastków grupy 17. Pamiętaj tu o stanach skupienia i o barwach każdego z nich, bo CKE kładzie bardzo duży nacisk na to, żeby na nowej maturze sprawdzać właśnie właściwości, stany skupienia, barwy i zapachy. A teraz przechodzimy do działu 11, gdzie nie ma zbyt dużo do uczenia się. Dział 11. Zastosowanie wybranych związków nieorganicznych. CKE wypunktowuje tutaj tylko dwa wymagania. Musisz projektować doświadczenie, którego celem będzie odróżnienie skał wapiennych spośród innych skał i minerałów oraz pisać odpowiednie równania reakcji. I punkt drugi, musisz opisywać usuwanie twardości przemijającej wody, zapisując odpowiednie równanie reakcji. Dziękuję Ci za poświęcony mi czas dzisiaj i do usłyszenia jutro. Jutro zaczynamy chemię organiczną.